Skoro jesteśmy już w tematyce niezbyt wesołej, piosenka pod tytułem Sąd nad Goją, próba zbiorczego spojrzenia na malarstwo jednego z moich ukochanych malarzy hiszpańskich, człowieka, który okropności świata przełomu osiemnastego dziewiętnastego wieku nazwał językiem plastycznym po imieniu i tak współcześnie, że do dzisiaj porażają i treścią, i formą. I można je czytać jak przypowieść o kondycji człowieka w ogóle. Sąd nad Goją.
Głuchy zdycha, małogodnie stęka, skarży się i gdera. Cuchnie, jakby robił w spodnie, balwierz żyłę mu otwiera. Cieknie siła, upór, pycha, strach i miłość na poduchy. Ze starości głuchy zdycha, osiemdziesiąt lat żył głuchy. Duchy, zjawy i upiory kłócą się o krew pacjenta. Nie usłyszy kłótni chory, ale widzi i pamięta. Nagi maj, pierś dziewczęca księżnej Alby, władczość warg. Słońce się nad Sierrą znęca, błyskiem mroczy byczy kark. Sępio wzrok królewski świeci nad jedwabnym łupem szat. Saturn zżera własne dzieci, szatan się w rokoko wkradł. Chłopski taniec, dworskie łaski, ciężar jąder plącze krok. Słońce się nad Sierrą pastwi, much ucztuje rój wśród zwłok. Osioł człeczy los odmierza, małpa się w zwierciadle gnie. Płoną stosy od pacierza, ofiar Bóg sadysta chce. Głuchy zdycha, małogodnie stęka, skarży się i gdera. Cuchnie, jakby robił w spodnie, balwierz żyłę mu otwiera. Cieknie siła, upór, pycha, strach i miłość na poduchy. Ze starości głuchy zdycha, osiemdziesiąt lat żył głuchy. Duchy, zjawy i upiory kłócą się o krew pacjenta. Nie usłyszy kłótni chory, ale widzi i pamięta.
Po pałacach i katedrach zdjęty strachem ludzki kał. Świeżym mięsem trzęsie febra, osły dosiadają małp. Wachlarzami nietoperzy, popiół z sierry zmiata wiatr. Kat ofierze swej nie wierzy, że i nad nim stoi kat. Korsykanin zmywa stronów, zabobonów ciemną ciecz, grzebie w trzewiach wyzwolonych, lepki od wolności miecz. Słońce się nad sierrą toczy i osusza czaszki z łez. W niebie niebo wznosi oczy, zakopany w piachu pies. Głuchy zdechł i balwierz poszedł, duchy trupa wezmą stąd. I na sabat go poniosą, gdzie się wiedźm odbędzie sąd. Co to ma być za malarstwo, stylistycznej jaźni brak? Literackość, efekciarstwo, chorej wyobraźni smak. Szatan się ze śmiechu trzęsie, zapluwają się staruchy. Goya myśli, miałem szczęście, żem i żył, i umarł głuchy.